Prostota uzyskiwanych rozwiązań, niskie koszty realizacji i minimalna ilość prób poprzedzających wdrożenie. Do tego inspirowanie innowacyjności, ułatwianie stosowania nowych technologii i wręcz rewolucyjny wpływ na poprawę funkcjonowania firmy. To specyficzne, a zarazem najważniejsze cechy TRIZ, czyli teorii rozwiązywania innowacyjnych zadań.
Są dwie takie skrajne metody, metoda prób i błędów. Na przykład wiemy, że Edison, szukając włókna do swojej żarówki, wykonał tysiąc dwieście prób. Budując akumulator prądu stałego, wykonał czterdzieści tysięcy prób. James Dyson, budując swój odkurzacz cyklonowy, chwalił się tym, choć powinien bić głową w mur, sześć tysięcy prób wykonał. Natomiast w każdym przypadku, gdyby ci panowie znali TRIZ, tych prób oczywiście byłyby, ale byłoby ich co najmniej sto razy mniej.
Największe doświadczenie w realizacji metodologii TRIZ ma Rosja, gdzie w latach czterdziestych ubiegłego wieku opracowano podstawy tej teorii. Swój dalszy rozwój TRIZ zawdzięcza krajom takim jak Stany Zjednoczone, Japonia, Korea czy Chiny. Teraz metodyka skutecznego zarządzania w sytuacjach kryzysowych dotarła do Polski. W styczniu bieżącego roku na terenie województw świętokrzyskiego i małopolskiego rozpoczęła się realizacja projektu partnerskiego pod nazwą Akademia TRIZ dla biznesu.
Celem projektu jest przede wszystkim upowszechnienie metodologii TRIZ wśród przedsiębiorców i pracowników instytucji otoczenia biznesu, pracowników uczelni czy pracowników administracji, celem podniesienia poziomu przedsiębiorczości i innowacyjności w obu regionach. Inicjatorem projektu jest Świętokrzyskie Centrum Innowacji i Transferu Technologii. Projekt realizujemy w partnerstwie z samorządem województwa świętokrzyskiego. Tym razem partnerem projektu pozaregionalnym jest Politechnika Krakowska, Centrum Transferu Technologii z tej Politechniki.
trzeciego czerwca w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach odbyło się międzynarodowe seminarium naukowo-szkoleniowe promujące projekt. Prelekcje wygłosili między innymi propagatorzy TRIZ z Rosji Siergiej Faer oraz Aleksander Kudriawcew. Uczestnicy seminarium mieli więc niepowtarzalną okazję wziąć udział w warsztatach prowadzonych przez wybitnych specjalistów z tej dziedziny.
Codzienność gospodarcza to masa niespodzianek, to codzienne problemy naszych przedsiębiorców i cały czas mamy sygnały, że potrzebują wsparcia, wsparcia doradczego, wsparcia fachowego i pewnego podejścia nowatorskiego, ponieważ stare, szablonowe myślenie już nie pozwala teraz na dobry rozwój firm.
Mamy już pierwszą grupę swoich ekspertów, którzy będą w tym obszarze, w tej materii prowadzić spotkania, rozmowy, udzielać informacji, a dla nas to jest kolejny taki moment, kolejny etap, gdzie przekonujemy się, że nie należy do wszystkiego dochodzić samemu.
Projekt ma unikalny w skali kraju charakter i stanowi pilotaż wdrożenia nowej usługi w zakresie rozwiązywania różnego rodzaju problemów występujących w codziennej działalności przedsiębiorstw.
Pierwszym etapem projektu było przeszkolenie konsultantów, czyli pracowników instytucji otoczenia biznesu, uczelni, administracji, którzy będą świadczyć usługi doradcze dla przedsiębiorców. Teraz przystępujemy do kolejnego etapu, czyli do opracowywania standardu usługi doradczej, która wykorzystywać będzie metodologię TRIZ przy świadczeniu usług dla przedsiębiorców. Standardu, czyli konkretnego zakresu podstawowych elementów czy instrumentów z metodologii TRIZ, które będą zastosowane przy tej usłudze doradczej.
W ramach projektu przeprowadzonych zostanie także po pięć cykli warsztatów szkoleniowych z zakresu TRIZ dla firm z województw świętokrzyskiego i małopolskiego, zawierających elementy coachingu. Z zakresu teorii rozwiązywania innowacyjnych zadań przeszkolonych ma być łącznie osiemdziesiąt przedsiębiorstw oraz dwudziestu pięciu konsultantów. Każdemu z przedsiębiorców zostanie udostępniony także pakiet szkoleń e-learningowych związanych z tematyką własności intelektualnej w biznesie. Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Poddziałania dwa dwa jeden Poprawa jakości usług świadczonych przez instytucje wspierające rozwój przedsiębiorczości i innowacyjności. Programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Więcej informacji o projekcie na stronie w w w kropka akademia tris i t kielce kropka p l.